Dobra, gramy w nową grę jakaś. Tu musimy się ochronić przed jakimiś bubkami i idą. Ja mam klikać chyba na nie, żeby coś chyba zrobili. No jak się śpieszę. Dawaj, dawaj żołnierzyki. Co ty robisz? Nie mam co... Co to jest? No, nie wiem, co się zepsuło, choć chyba mam więcej łuczników. Mam ulepsz... A co to? <gasps> Ale drogie. Dobra, lecimy jeszcze raz. O, pyks. O nie! Nie, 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 nie. Ja potrzebuję tego. O, możemy ulepszyć zamek. Tu możemy mieć jakiegoś, który będzie jeszcze zarabia. U, możemy coś ulepszyć. Hajs. Dobra, lecimy. Faza trzecia, dobra. Co to? Boss? Jak ja mam to wygrać? Halo, halo, gro, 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 halo, gro. Przegrałem. <laughs> Dlaczego? Dobra, rewanż. Dobra, zostawiamy... A tam na górze mamy jakąś energię. O kurde. <clears throat> Coś nie idzie. A kupię sobie robaczka. Hmm, robaczek. Co on robi w ogóle? Ta, tańczy sobie? Bije! Robi wrażenie. No to cały czas za mało. Więcej łuczników, tak. Uuu, teraz będzie łatwiej, bo mamy więcej łuczników. No szybciej umierają. Dobra, lecimy. Dobra, jest lepiej? Dawać. Nie! Jest. Jest coraz lepiej. Zbieramy na niego. Nie, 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 nie. Przepraszam, że się tak odpalam po przerwie, bo, jak, bo musiałem... Coś mi mama zawołała. O, przynajmniej sobie kupię jego. Błagam, bądź moim bohaterem. Uratuj mi skórę. Okej? Okay? Fajnie idzie. Dy, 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 dy. Dobra, próbujemy, próbujemy, pró... Udało się. Dobra. Hmm. Tu? A nie, musimy mieć przynajmniej dwieście kajak. O, muszę mieć jakie... O, ulepszę sobie może...
O kurde. Dobra. Jest trudno, pa jakie łatwe. No magic, łatwe. Easy. Hmm. Zbieramy. No to nie jest takie... To jest mega trudne. On językiem coś pluje, ale wygraliśmy. Hmm. Mogę jakiegoś lepszego kupić? Tak, są tu. Hmm. O, fale jakiś. Ulepszę sobie zamek, a o, jeszcze łucznika. Jeszcze jednego, dobra. Mam dużo łuczników i chyba już dobry damage. Mam jakąś chrypę. Dobra, easy. Hmm, możemy za reklamę, tylko że ja nie chcę oszukiwać. Ulepszymy sobie to i to. I lecimy. Dy, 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 dy. O kurde, jakieś nowe. Zombiary. Dobra. Poszło dosyć szybko. Co, możemy więcej? Kupujemy. Kupujemy jakiegoś... Czy to jest fajne? Kliknijmy na ciebie. Wow, fajny, fajny. Podoba mi się. Dobra, szczerze, że faj, fajny jest ten. Hmm. Więcej łuczników. Te ci łucznicy są zarąbiści. Jaka to jest prosta gra się zapowiada. I to nawet za prosta bym powiedział. Dobra, lecimy. Pa, pa. Dobra, mogę sobie jeszcze jednego kupić. Elfa. Hmm. Ja bym, kurde. Ale tu są drogie rzeczy. Co jest grane, ale drogie. Ja gdzieś sobie coś kupię. A dwadzieścia to uzbieramy. Będziemy zbierać na tego lodowatego. Dobra. Tu jeszcze na spokojnie. No tu też jeszcze. Boss, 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 boss. Dobra, poszło. Poszło, przepraszam. Hmm. O, mogę, mogę to. Czy to mi też pomoże? Jak teraz nam pójdzie? Pff, łatwiej. Ja sobie będę musiał to w ogóle kliknąć? Nie. Nie, zbieramy na jedną. Dwunasta już fala. Łatwa gra się zapowiada.
Lecimy. O, i teraz możemy mieć tego czarodzieja, który chyba zamraża. Dobra, będzie, mam lodowatego, prądowego, to chyba pójdzie prosto. No panież, prosta. A co ty robisz? Zamra- <gasps> Zamraża ich i zabiera damage. Fajnie, robisz wrażenie, gościu. Mhm. Jeszcze? Jeszcze mogę. Nie wiem, gra się zapowiada super. Jak chcecie z tego serię i dziękuję strasznie wam za trzydzieści cztery subskrypcje. O tak, zamrażam ich. Dobra. Dziękuję wam strasznie, to było moje marzenie. Od kiedy mam kanał, czyli od miesiąca i chyba dwa tygodnie? Chyba tak. Czyli miesiąc i chyba półtorej miesiąca, więc no szybko spełniliście moje marzenie. Jesteście najlepsi. O, mogę to. Co to? Co to jest? Co ja mam? Jakichś pracowników? Gold. Gold. I co, i co się dzieje? A. Okej. To lecimy. Okej. Dobrze idzie. Okej, tutaj możemy dać też to i zamrozić ich. Mamy też coś nowego. Też jest bardzo ciekawe. Dobra. Więc lecimy. Damy strzał, bo strzału mamy strasznie dużo. Dobra, lecimy. siedemnasta fala. Gra się zapowiada super. Nie wiem, chyba będziemy robić takie piętnaście minut, bo powiem jedynie, gra zarąbiście łatwa. Pyk. No i już. Dobra. Mam jakąś mapę. <gasps> Mogę podbić jakieś tereny. Ciekawe, ciekawe, ciekawe. O, o, bi o bitwa. Bitwa z jakimiś typami tu na świecie. Dobra. Lecimy. Lecimy im rozwalić tyłki. Pyk.
Nie, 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 nie. Oni mi tyłki rozwalili. Kurde, pokonali. Co ja ulepszę? Z- <gasps> Mogę mieć tu. Hmm, elf, choć i tak mnie na nic nie stać. Bym pozbierał na chyba tutaj na jakiegoś o tego. Tak, bo będzie chyba jakieś zaklęcia rzucać. Będzie fajny, więc lecimy. Level up, wow! Na trzynastym levelu. Dobra, i zamrożyliśmy i prosto. Bings Bang Books. Prosto, prosto, prosto. Wygraliśmy tu. O, mogę mieć... Uuu, a teraz będę ich ulepszać tak po kolei. Dobra. Teraz jest to mega prosta gra się zapowiada. Mega prosta. Okej, okej, no to lecimy. Ziomkowie biją. No i prosto wygraliśmy. Ja bym zawalczył z nimi rewanż. Dobra, re rewanż. E. Tu, to, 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 to. Nie no kurde, ja nie mam czym strzelać. Tu, zamroźmy ich. Tutaj. Nie, ich jest za dużo. Hmm. Nic, musimy tutaj pograć. Lecimy. Dobra, bijemy ich. Jeszcze cztery minutki. Boss, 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 boss. Możemy go zamrozić? Nie, nie wiedziałem o tym, że bossa się nie da zamrozić. Dziwne. Dobra, lecimy. Prosta gra się zapowiada. Prosta, prosta jest ta gra. Mega prosta jest ta gra. A musimy jeszcze chwilkę tak uzbierać na mojego czarodzieja. A potem weźmiemy z nimi rewanż z tymi, co nas wtedy pokonali. O kurde, użyjemy tylko ich. Trochę zajęli. Teraz użyjemy to. I... Hmm, stać nas. E, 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 e. Gdzie on jest? Na dziku.
Tutaj jest. Dobra, leci. leci. E, dlaczego mam jakiegoś potwora? A to dzięki temu czarodziejowi z różką. E, fajny, pomaga. Do tego ry rycerze i wygrana po. Fajny. Teraz nim wygramy. Wygramy z tymi nubami. Lepszymy zamek. I ulepszymy jednego z Dobra, lecimy. Lecimy, let's go. Go, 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 let's go. On, me, on mega pomaga. O, e, łucznicy. Lecimy. Lecimy, lecimy. Zamrożenie, bo nie mam jak ich zaatakować. Piorun. Teraz grze wygrywam? Nie, było tak blisko. Widziałem to. Musimy, coś mi musi udać. Ostatnia próba. Ostatnie dwie próby to podbijania. I koniec odcinka. Dobra. Lecimy. Nie, ale już dużo na start straciłem życia. No, głupstwo. Lecimy. Szybkość. Dobra. Życie mu tak spadło. Jest! Wiktory, wygraliśmy. I co? Czerwona flaga pokonana. Teraz co minutę będziemy co dostawać golda? No, będziemy dostawać ile golda? Tyle, możemy ich ulepszyć. O, ulepszyliśmy im teraz co minutę będziemy więcej zarabiać. Uuu, ciekawe. Ej, gra się zapowiada super. Nie wiem jak, ale mi się podoba. No taka nie za fajna. Znaczy fajna, co ja mówię, nie za fajna. Może potem będzie trochę trudniej. To jest proste. Jeszcze do piętnastej minuty. Jeszcze zdążymy trochę falę z- zrobić. I może kupimy sobie drugą postać, którą ja chcę mieć. Jeszcze, jeszcze zostało kilka sekund. Dobra, kupi... Nie. Mm. <laughs> Dobra, zacząłem rundę, a jest już piętnasta sekunda, więc po rundzie, żeby mi wystarczyło tylko tej kasy. Błagam, niech wystarczy. Bo jak wystarczy, jest zarąbiście. O, boss! O, no, a, już padli. Tak, stać mnie. Kupimy tą nową postać, co ja chcę, czyli ja chcę, ja chciałem.
Tego. Czy on znowu to... On teraz dwa potwory. Nie no, to będzie proste. Prosta gra. Dwa potwory i prosta gra się równa. Choć z tym live'em, jakby się pytali, coś mi nie potrafię go stworzyć. Może coś mi się uda, choć nie jestem tego pewien. O, i hajs do mnie przybył. Dobra, jeszcze jakąś tutaj sobie postać kupimy. Ciebie. Dobra, mam nadzieję, że wam się filmiki podobają. W ogóle zauważyłem, że najwięcej osób, które oglądała film, to to było tylko trzydzieści, więc mam nadzieję, że poprawimy ten rekord do stu. Choć nie wiem, czy to sto osób będzie oglądać, ale mam nadzieję, że wam, moje filmiki wam się podobają. I na razie, pa, pa!